Wiele osób, które zaczyna przygodę z rowerem szosowym, niestety ma fatalnie ustawioną pozycję, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj zaprezentuję Wam na moim własnym przykładzie, jak prawidłowo w warunkach stricte domowych ustawić odpowiednią pozycję na rowerze. Oczywiście, jeśli znów dysponujemy dużym budżetem, możemy udać się na odpowiedni tak zwany bike fitting, czyli ustawianie pozycji na rowerze w warunkach praktycznie laboratoryjnych, ale to już jest tak zwana wyższa półka. Jeśli faktycznie jesteś amatorem i masz do dyspozycji klucze imbusowe, to zapraszam na krótkie szkolenie. A na moim przykładzie zaprezentuję ustawienie roweru mój trener Daniel Paszek z platformy treningowej Cyklotrener. Także Danielu, zapraszamy.
Witam wszystkich, nazywam się Daniel Paszek, jestem trenerem kolarstwa oraz właścicielem platformy treningowej Cyklotrener. Na co dzień zajmujemy się treningiem kolarzy amatorów oraz profesjonalistów. Na podstawie roweru Karoliny pokażę, jak prawidłowo ustawić pozycję roweru, dysponując kluczem imbusowym w warunkach terenowych. Przede wszystkim najważniejszy parametr to wysokość siodełka. W tym wypadku Karolina ustawia piętę w najniższym położeniu korby na godzinie szóstej. Jeżeli noga jest zbyt wyprostowana, to znaczy, że pozycja, że wysokość siodełka jest za wysoka. Co należy zrobić? Skracamy o dwa do trzech milimetry i sprawdzamy, co dzieje się z kątem pod kolanem. W tym wypadku Karolina siedzi za nisko. Widać to po zbyt ugiętym kolanie.
W tym wypadku pozycja Karoliny jest ustawiona prawidłowo. Pozycja w stawie kolanowym jest wyprostowana, a w przypadku wpięcia się w pedały lekko ugięta. Warto również zwrócić uwagę na prawidłowe ustawienie poziome siodełka. Jeżeli masz w domu poziomicę, możesz ją wykorzystać. W tym celu ustawiasz poziomicę na siodełku i regulujesz kąt nachylenia siodełka. Prawidłowy kąt powinien wynosić zero stopni lub delikatnie w dół, czyli od jeden do dwóch stopni w dół.
Ok, jeśli już prawidłowo siedzicie na rowerze, wepnijcie nogę w pedało, ustawcie ją w kącie prostym, tak aby kąt prosty znajdował się pomiędzy łydką a udem i popatrzcie na kolano i na stopę z góry i zwróćcie uwagę na to, aby kolano nie wybiegało za linię stopy. Czyli jeśli patrzysz z góry na swoją stopę, musisz wciąż widzieć czubki palców. Jeśli siedzisz za blisko, czyli jeśli całkowicie Twoje kolano pokrywa stopę i jej nie widzisz, to znaczy, że zbyt duży nacisk będzie na rzepkę i może dojść do różnego rodzaju kontuzji, bardzo popularnych, także zwróćcie na to mocną uwagę. Jeśli z kolei będziesz siedział za daleko, nie w pełni przekazujesz generowaną moc w rower i niepotrzebnie tracisz. Jeśli chodzi o ustawienie mostka i manetek, jest to bardzo mocno zindywidualizowana sprawa, ponieważ zależy tak naprawdę od Twojej budowy, od genotypu i od tego, jak długie masz ramiona, jak długie masz palce. I tutaj znam naprawdę wielu zawodników, którzy preferują różne ustawienia. No ja z racji tego, że jestem kobietą, preferuję ustawienia manetek w pozycji wyższej. Możesz to regulować przy kupnie roweru, kiedy pracownik sklepu zakłada Tobie owijkę. Możesz go poprosić, aby zamontował manetki nieco wyżej lub nieco niżej. Jeśli później chcesz dokonać lekkiej korekty, możesz delikatnie przesunąć kierownicę, odkręcając, luzując imbusy, przesunąć ją delikatnie do góry lub delikatnie w dół, ale tutaj ten manewr możemy wykonać naprawdę w niewielkim stopniu. Jeśli chodzi o mostek, tak jak wspominałam, jest to sprawa zindywidualizowana i zwróć uwagę na to, że kiedy jedziesz na rowerze, kiedy dokonujesz podjazdów, twoje kolana nie mogą przeszkadzać tak naprawdę kierownicy albo kierownica nie może przeszkadzać kolanom. Powinna ta pozycja być wygodna i kiedy siedzisz, musisz w pełni panować nad manetkami i dokonywać zmian przełożeń w sposób komfortowy i bezpieczny. Musisz czuć rower, a nie rower władający nad tobą.
Em, Kolejną ważną rzeczą przy e, ustawieniu roweru i tak naprawdę też przy kupnie roweru, e, zastanówmy się, jak szeroka kierownica jest zamontowana i jeśli faktycznie zauważymy, że jest ta pozycja za szeroka lub za wąska, poprośmy od razu sprzedawcę lub też pracownika sklepu o dopasowanie kierownicy do naszych gabarytów. E, Jeśli jesteś osobą o wąskich ramionach, tak jak ja, e, ta kierownica powinna mieć około trzydziestu ośmiu centymetrów szerokości. E, Jeśli jesteś mężczyzną, e, o typowej budowie, około czterdzieści dwa do czterdziestu czterech centymetrów. E, Jeśli Twoje wymiary są niestandardowe, to proponuję zwrócić na to szczególną uwagę, tak aby na przykład osoba metr osiemdziesiąt pięć nie kupiła roweru z trzydziestosześciocentymetrową kierownicą. Wtedy nie będzie, e, kontroli nad rowerem.